Witam Państwa serdecznie, ja jestem Shirei E. I w pierwszej chwili istnienie czegoś takiego jak Toffee Bacon Grander było dla mnie zaskoczeniem, bo jak to coś równie intensywnie słodkiego co toffee w kanapce z kurczakiem. Ale po pomyśleniu chwilę dłużej stwierdziłem, że choć oczywiście dla przeciętnego Europejczyka połączenie smaków słodkiego z bardziej wytrawnym jest tematem drażliwym, stąd też ogromna kontrowersja wokół pizzy hawajskiej, tak chociażby kuchnia azjatycka zawiera przecież ogromne ilości potraw łączących te smaki. Co więcej, wiele z nich się w Europie przyjęło. Czy to teriyaki, czyli słodko-słony sos, w którym można przyrządzić kurczaka, rybę czy warzywa, czy to sos słodko-kwaśny, czy to słodkie chili, czyli łączący w sobie słodycz i ostrość. To wszystko są takie właśnie odważne połączenia kontrastujących z sobą smaków. I zasadniczo ich istnienie i ich popularność nie powinna nas dziwić, ponieważ ludzki umysł z natury lubi kontrasty, dlatego też są tak częste w sztuce. Czy to w malarstwie z częstymi kontrastami jasnych i ciemnych kolorów, albo różnych odcieni, albo bieli i czerni, albo światła i cienia. Czy to istnienie tragikomedii bądź komedii molierowskich wskazuje na to, jak lubujemy się w kontraście i w łączeniu odmiennych z sobą doznań. To zaś głównie dlatego, że kontrastujące z sobą doznania podkreślają się nawzajem i czynią się nawzajem intensywniejszymi, a więc potencjalnie przyjemniejszymi w odbiorze. Zdecydowałem się więc kanapki Toffee Bacon Grander spróbować, ażeby stwierdzić, czy KFC dobrze ów kontrast spreparowało i czy faktycznie uprzyjemni on odbiór kanapki, którą za moment spożyję. Kosztowała mnie ona 20 zł, dokładnie 19,99, czyli tyle, ile wynosi obecnie cena normalnego Grandera oraz wszelkich innych jego iteracji. Kupiłem też Grandera zwykłego celem przypomnienia sobie jego smaku, bo z uwagi na dość zniechęcającą mnie cenę, 20 zł za przedmiot fast foodowy to moim zdaniem dużo. Nie jadłem go chyba od 4 lub 5 lat. Pozwolę więc sobie przypomnieć, na czym Grander polega.
Kanapka składa się z sporych rozmiarów kotletu z kurczaka, odrobiny bekonu, sałaty, a także majonezu, sosu barbecue, który sam w sobie, jakby o tym pomyśleć, jest delikatnie słodki, acz oczywiście nie tak jak toffi, którego się w drugiej kanapce spodziewam. Jest też posiekana czerwona cebulka. Burger jest delikatnie pikantny, bardzo delikatnie pikantny, z uwagi, z tego co pamiętam, na sos barbecue będący rodzajem lekko ostrym. Obawiałem się, że nie będzie tak dobry, jak podpowiada mi swego rodzaju sentyment, jednak w dalszym ciągu jest to kanapka, której spożycie sprawia mi przyjemność. Zobaczmy, jak się w porównaniu z nim prezentuje Grander z toffi. Bułka ta nie jest bułką z ziarnami sezamu, a gładszą, pachnącą dość słodko. Nie mam pewności, czy nie jest to brioszka, ponieważ i tak jest oczywiste, że w tym materiale inspiruje się dość mocno youtuberem Report of the Week, to pozwolę sobie przygotować zdjęcie na thumbnail w zbliżony sposób do niego. Inspiracja nim moim zdaniem to żaden wstyd. Nie mam pojęcia, jaką mimikę powinienem przybrać, bo absolutnie niczego nie widzę na wyświetlaczu tej zabytkowej kamery. Ale coś sobie wybiorę. Miałem ambicje, inspirując się Report of the Week i panem znanym jako Reviewbrah, nagrać ten materiał całkowicie bez cięć. Niestety już wiem, że mi się to w 100% nie uda, ale w dalszym ciągu staram się ilość tych cięć możliwie jak najbardziej ograniczyć. Żeby po pierwsze przetestować się z tym formatem i to, jak wychodzi mi nagrywanie w zbliżonym. Po drugie, żeby sprawdzić, jak taki format przyjmie się na polskim YouTubie oraz wśród Państwa, którzy mnie od jakiegoś czasu oglądają.
Dobrze, ten wstęp był dość długi, nie przedłużając więc bardziej, zajrzyjmy może, co się w bułce znajduje. Prócz kotleta i sosu mamy oczywiście bekon i mamy zieleninę, która nie wygląda mi na sałatę. Możliwe, że jest to, ciężko mi powiedzieć, rukola, jarmuż, inna zielenina, którą moje grono znajomych nazwałoby hipsterską sałatą. Ale nieważne, czym dokładnie jest, ważne jak smakuje. Bułka, prawie na pewno brioszka, jest bardzo delikatna. Burger praktycznie rozpływa się w ustach. Pozwolę sobie wziąć drugi kęs. Smak toffi jest niesamowicie intensywny. Zdecydowanie dominuje nad smakiem całej kanapki. Pozwolę sobie wziąć trzeciego kęsa z odrobinę grubszym kawałkiem kurczaka, aby stwierdzić, jak się z nim komponuje. Mimo bardzo silnej intensywności sosu toffi, komponuje się on z delikatnie pikantną polędwiczką naprawdę dobrze. W przypadku kęsów zawierających cieńszy kawałek kotleta albo nie zawierających go wcale, czuję się, szczerze mówiąc, jakbym jadł bułkę typu drożdżówka nadziewaną sosem toffi. Natomiast z kotletem komponuje się on naprawdę dobrze. Jeżeli ktoś wie o sobie, iż gustuje w potrawach słodko-słonych, bo na przykład jest fanem kuchni japońskiej i potraw, które wcześniej wymieniłem, to moim zdaniem Grander z toffi jest jak najbardziej wart spróbowania. Mi osobiście naprawdę przypadł do gustu i sądzę, że był wart odżałowania tych 20 zł.
Przynajmniej, żeby dowiedzieć się, jak smakuje. Myślę, że nie będę próbował wyznaczyć jakiejś oceny punktowej, bo po prostu nie posiadam wystarczająco obiektywnego systemu, by tego dokonać. Moją w pełni subiektywną opinią, i absolutnie nie wstydzę się do tego subiektywizmu przyznać, jest to, iż kanapka jest smaczna, choć nie dla osób, które sama myśl o potrawie łączącej smak słodki z wytrawnym odstręcza. Jeszcze jedna informacja, która jest istotna i powinienem jej udzielić na początku odcinka, ale chyba zapomniałem to zrobić. Kanapka Grander z toffi dostępna jest do zakupienia tylko i wyłącznie w restauracjach KFC. Nie sposób jest jej zamówić przez internet czy aplikację, a to dlatego, że w ramach prawdopodobnie chwytu marketingowego jest ona tak zwanym burgerem sekretnym, czyli kupienie go wymaga wpisania specjalnego kodu, w tym przypadku sekrety KFC, w kiosk w restauracji i uiszczenia zapłaty kartą płatniczą w tymże samym kiosku. Nie mam na tym etapie już wiele do dodania, dlatego dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.